Cancelled. Wiecie, co to znaczy, że odwołano mój lot? Pierwszy raz się zdarzyło mi to, a z pięćdziesiąt razy latałem, więc nawet nie wiem, co, co ja mam teraz robić. Pewnie podejść gdzieś do e, tego przewodnika i zapytać. No widzicie, tak narzekałem, że Tajlandię nie chcę opuszczać i nie chce mnie Tajlandia wypuścić. No nieźle, nieźle. No mówię, no nowa sytuacja. Także będziecie przynajmniej wiedzieć, co należy zrobić, o ile ja zrobię coś dobrze tutaj. No ale to, tak mówię, wydaje mi się, że co pierwsze co jak jesteśmy na lotnisku w takiej sytuacji, no to iść do linii lotniczej, z której lecimy, żeby wam powiedzieli co i jak. No pójdę zapytać, czy po prostu ten lot będzie później jakiś inny, czy, czy jutro, czy kiedy. W Europie przysługują za takie rzeczy odszkodowania i to nie małe, bo tam kilkaset euro nawet można wyrwać. Do tego jakieś tam e, zapewnia, linia lotnicza powinna zapewnić jedzenie, powinna zapewnić hotel, jeżeli na przykład lot jest przeniesiony na poranek następnego dnia, nocleg e, po prostu w tym hotelu opłaci i tak dalej. No zobaczymy, co oni mi tu powiedzą, to jest Azja, więc wiecie, bilet nie był szczególnie drogi, dwieście, dwieście trzydzieści złotych bodajże, ale no mam opłacony też hotel, hostel. No fakt, że to są grosze, to wszystko są grosze, bo tam w Wietnamie nocleg trzydzieści złotych kosztował mnie, nie? Ja mam trzy noclegi, czyli dziewięćdziesiąt złotych. E, ale nie wiem, czy po prostu, wiesz, wiecie, jedna noc mi przepadnie, czy co. Trochę źle, jak będzie na przykład później wylot, bo ja akurat brałem specjalnie, nawet dopłaciłem pięć dych za ten lot, lot znaczy pięć dych, e, pięć dych był tańszy później, ale nie chciałem później z tego względu, że jak wyląduję pierwszy raz w nowym kraju, ciemno będzie, no to wiecie, dojedź do e, hostelu po nocy w stolicy Wietnamu, który nie znasz, no to takie słabe, wolałem jeszcze za dnia dolecieć, no ale co zrobić, zobaczymy. Powiem wam, e, byłem się zapytać, to jest taka jakby informacja na lotnisku, e, no informacja lotniskowa, no i oni tam pomagają. E, podali mi numer, na który zadzwoniłem, niestety mój angielski plus ten taki tajsko-angielski, bo to chyba akurat osoba, która jest z Tajlandii, mm, nie w Wietnamie tu obsługuje. E, no ale się nie mogłem dogadać, wiecie, co dziesięć minut próbowaliśmy dojść, literowałem mój adres mailowy, e, słówko, znaczy literka po literce, ale dalej nic mi nie wysłali. Poprosiłem tu jeszcze raz panią z tej informacji, żeby zadzwoniła, no bo jak to są Tajowie, to się dogadają. No i mi tutaj po prostu napisała numer mailowy, na który muszę do nich napisać, no i oni odpiszą mi, powiedzą, co ja mam robić, ale z tego co widzę w tej linii, to przez kilka dni odwołali wszystkie loty. Nie wiem, o co chodzi, jakiś strajk czy co? Czy oni mogą strajkować w Wietnamie, bo to jest wietnamska linia. E, tak czy siak, no napiszę teraz tego maila, co ja mam robić, no ale jeżeli będzie tak, że kilka dni będę miał czekać, no to popłynę na jakąś wyspę, nie będę tu siedział w mieście.
Eee, no ale taka sytuacja, no widzicie. Podróże to nie jest tylko leżenie na plaży, jeszcze na własną rękę to jest tak czasem przerąbane jak ja dzisiaj. No ogólnie się tym nie martwię, bo tam mm, w, tej, w tym Wietnamie nie miałem jakoś tam, wiecie, rozpisanego e, pobytu. Pierwsze trzy noce to jest sto złotych, ale z tego co wiem, tu odszkodowanie będzie dwieście złotych, pięćdziesiąt dolarów. No nie jest to jakieś wielkie, bo w Europie bym dostał pewnie z tysiąc złotych, jak nie lepiej. Tak czy siak, no koszty, tu nie chodzi o koszty, a czasowo no jeszcze mam czas, nie? No bo do Polski jeszcze nie wrócę, więc jeżeli nawet polecę tydzień później do Wietnamu, nic tak naprawdę się nie stanie, bo mam wizę do końca marca, więc spokojnie, więcej niż miesiąc raczej nie planowałem być. No nic, piszę, zobaczymy jak to z tego co to będzie, na pewno wam nagram i powiem co będzie za jakiś czas. Byłem zjeść na, tutaj na lotnisku. Myślałem, że tu jakieś okienko się otworzy właśnie tej linii lotniczej, nic nie ma, zero informacji. No mówię, mój angielski nie jest jakiś dobry, ale coś tam rozumiem, no jakby ktoś nic nie wiedział, miał taką sytuację, no to współczuję. Bo by stresu miał dużo więcej, ja mam stres lekki, ee, ale tylko dlatego, że nie wiem co dalej, nie? Znaczy jakoś to będzie, nie? Taki stresik, no bo jest dziwna sytuacja nowa, ale nie, nie ma tragedii. Jakoś chyba widać po mnie, że nie przejmuję się zbytnio. Aczkolwiek no wolałbym lecieć, no za godzinę miałem wylatywać, a tak to siedzę tu i kurczę, próbuję się dogadać z nimi. No wysłałem tego maila, ale cały czas nie wiem, czy po prostu, czy to jest dobry adres, bo nikt mi nie odpisał, więc tak siedzę i czekam, aż mi odpiszą, bo ja nie wiem, czy na przykład przeniosą mi lot na parę godzin, czy na jutro. No jak na jutro gdzieś po południu, to ja sobie hotel wynajmę w Bangkoku, ale jak na przykład o drugiej w nocy, no to tutaj będę siedział na tych kurczę lotniskowych kanapach. Nie ma sensu, żebym gdzieś wyjeżdżał, bo to jest ogromne miasto, wiecie, Bangkok to jest kilkanaście milionów ludzi, to jak pojadę gdzieś do centrum, to dwie trzy godziny w jedną stronę. No, może przesadzam, ale powiedzmy te półtorej godziny minimum. Dlatego też nie wiem po prostu co robić, bo jeżeli bym no, dostał informację, że no po prostu dzisiaj nie ma szans na lot, może jutro, może za dwa dni, no to wtedy nie siedziałbym tu, tylko szukał jakiegoś noclegu. No w Bangkoku się znajdzie, to się nie boję, że tam na ostatnią chwilę tutaj raczej jest tysiące, tysiące różnych ofert do noclegu, no ale wiadomo, żeby nie były jakieś za drogie. Ale myślę, że nie, że tutaj akurat nie będzie problemu. Wiecie, zawsze mogę zostać tu na lotnisku i się położyć, ale no nie, to jest bardzo niewygodne. Zdecydowanie wolałbym już do Bangkoku, do centrum pojechać i tam gdzieś coś wynająć.
No dobra, przyjechałem już do centrum Bangkoku, jeszcze muszę autobusem podjechać pod hostel. Prawie pięć godzin spędziłem na lotnisku. Nie, no, no dokładnie, około pięciu godzin, bo w sumie przyjechałem w pół do jedenastej. Teraz jest szesnasta równo, no ale pół godziny jechał ten, ten metro, to jest taka kolej miejska bardziej niż metro. Tak czy siak, no nie było sensu na tym lotnisku stać, tam w ogóle żadnej informacji. Kazali się kontaktować z linią lotniczą. Ja w ogóle tam jest taki zgiełk, nic nie słyszę przez telefon. Dzisiaj na bank e, nic by mi nie załatwili, no nie chce mi się w to wierzyć, żeby dali mi jakiś lot. Najszybciej jutro, ale też wątpię, bo coś tam mówili, że przez parę dni ta linia nie latała, nie wiem z jakiego powodu. Miał być też z tej samej linii dzisiaj do Saigonu lot też anulowany, no i jutro też. Kilka dni anulowali, nie wiem czy jakieś problemy ma linia, jakieś strajki czy co. Nie mam pojęcia, bynajmniej tą noc spędzę w Bangkoku. Jak się coś dowiem więcej w sprawie tego lotu do Wietnamu, to no jeżeli będzie za kilka dni, to nawet im powiem, że może gdzieś za tydzień, żeby mi e, jakąś rezerwację zrobili, bo nie chcę po prostu e, na przykład trzy dni siedzieć tu w Bangkoku, wolę pojechać na tydzień na wyspę jakąś, poleżeć, odpoczywać i dopiero ten Wietnam. Nawet by mi to pasowało, no zobaczymy jak się ułoży. Trochę się martwię, bo mam wizę, a wiza jest tak zrobiona, że miała być od szesnastego i później może być tak, że jakiś problem jeszcze mnie nie wpuszczą do tego Wietnamu, no nie wiem, nic. Taka sytuacja, przygoda. Także widzicie, miałem za chwilę lądować, no może nie za chwilę, ale za jakiś czas w stolicy Wietnamu, Hanoi, a jestem w stolicy Tajlandii, Bangkoku. Dobrze, że ja bardzo lubię <laughs> Tajlandię, to no jestem trochę zły, bo wiecie, jednak człowiek się nastawi, wszystko nastawił, wszystko było poukładane, a teraz, a teraz yy, no mam zburzony cały plan i nie wiem co dalej. No. Jakieś rzeczy gubię. Także no nic, idę na przystanek autobusowy. Pojadę do hostelu. O, ochłonę trochę. Będzie cicho, spróbuję się tam dodzwonić, zapytać, na kiedy by mi te, ten lot y, zabukowali, bo no nie wiem co dalej robić, po prostu no i tyle. Patrzcie, jakie tutaj slumsy z blachy, jakieś takie domki, tutaj trochę murowane, a tam wieżowce. No to jest taka Tajlandia, no co tu dużo gadać.
Są tu ludzie, którzy bardzo biednie żyją, zwłaszcza na północy kraju. A są ludzie, co jeżdżą Mercedesami i innymi takimi. Dobra, muszę podejść kawałek na przystanek autobusowy. No powiem wam, zakorkowany ten Bangkok. Cały czas tutaj taki jest koreczek. dziesięć minut temu powinny być już dwa autobusy w moim kierunku. Żadnego nie było, a ta trzydziestka szóstka to jest chyba już trzecia. Ja już tutaj stoję z dwadzieścia minut. I nie wiem, czy jest, czy jest sens w ogóle stać, bo nie wiem, kiedy ten autobus przyjedzie. A na górze jest kolejna taka kolej. Troszkę bym musiał tam przejść więcej. No i kosztuje powiedzmy ta kolej cztery złote, a ten autobus złotówkę. No ale to chodzi o to, że dojechać tu nie o te trzy złote, po prostu no stoję, stoję i się już denerwuję, bo ten dzień cały jest taki męczący. O, a tam jedzie właśnie na górze co siedem minut tam niby kolej, no to ja myślę, że no nie wiem, czekam trzy minuty i idę. Jest pół do równo, no to czekam te trzy minuty. Jak nie przyjedzie, idę tam. Cierpliwość mi się kończy. Dobra, powiem wam, nawet nie trzy, a pięć minut poczekałem i mam dość. Stać tu przy tych spalinach to żadna przyjemność. No tam jeździ na pewno, no bo tam przecież korku nie będzie, jak tam mają prostą na górze kolej taka miejska. Ej, Boże, co za dzień, <laughs> co za emocje. Nie, jakoś tam mega nie jestem przejęty, ale zmęczony, po prostu zmęczony. Rano trzeba było wstać, przyjechać na lotnisko i czekać tam, zastanawiać się, chodzić, szukać jakichś miejsc, informacji, dzwonić, pytać, nic i tak się za bardzo nie dowiedziałem. No, chciałem już to po prostu z hotelu zrobić, bo ja jestem głuchy, po prostu oni mają ciężki akcent, ja mam dla nich też ciężki akcent, jeżeli chodzi o język angielski i no nie było się można dogadać. Coś tam zrozumiałem oczywiście, no ale nie na tyle, żeby <laughs> lecieć do Wietnamu jeszcze dziś. No, tutaj jest mapka, wybrałem już swoje miejsce, tylko tutaj trzeba było przełączyć na angielski. Wyszło ile kosztuje, Przysz-, wyszła mi taka karta, którą pewnie tutaj się zbliża do wejścia. A co ciekawe, tutaj jest obok ta linia z lotniska, no i tam były żetony, a tu jest karta. Tam też płaciłem podobnie, chyba nawet więcej, czterdzieści pięć, tu trzydzieści pięć batów, czyli koło czterech złotych.
Dobra. Kot. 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 No, tu są przystanki. Ja do Saphan Kwai jadę. Tu przynajmniej nie będę się denerwował, że nic nie jeździ i nie ma tak blisko samochodów, że śmierdziało od tych spalin. W tym korku stać to ciężko. No, ładny tutaj wieżowiec. No, w Bangkoku jest sporo. Sporo, sporo tu jest, naprawdę, to jest duże miasto. Nowoczesne, ale pewnie są tak samo jeszcze dzielnice ze slumsów. Ludzie tam mieszkają, ci biedniejsi, są bezdomni, tak samo na Bangkoku czasami widziałem, jak leżą gdzieś w nocy, śpią, jak chodziłem tu, gdy byłem już wcześniej. Ha, nawigacja mnie gdzieś tu prowadzi po jakichś takich uliczkach dziwnych, w sensie, że no nie ma tu ruchu. Ale w dzień to tam wiecie, luz. Chociaż ogólnie Tajlandia jest bardzo bezpieczna, to jednak w nocy samemu chodzić po jakichś takich ulicach nigdy nie wiadomo, nie? Wiecie, zawsze w każdym kraju jest jak jest. Są jacyś uzależnieni, którzy widząc okazję mogą chcieć obrabować. Chociaż też to chodziłem w nocy, bo czasami miałem lot, e, szukałem jakiejś stacji czy coś, no nic się nie stało, no ale mówię, nigdy nie wiadomo. No i dotarłem. Dotarłem. Pokój w sumie nawet nie jest taki mały. Klima jest, łóżko jest. Zobaczymy jaki widok. No, nie najgorszy. Nawet niebo widać. <laughs> Także taki pokój. E, zamówiłem go, znaczy zamówiłem, no kupiłem, zabukowałem go godzinę temu. Jest to dosyć dobra lokalizacja. Centrum Bangkoku, niedaleko e, największego weekendowego bazaru. Cza-, Czapaczuk, jakoś tak to się nazywa. On tylko w weekendy jest, jest bardzo, bardzo duży. E, jest tutaj właśnie niedaleko, na pieszo można się przejść parę minut. E, no i zapłaciłem pięćdziesiąt trzy złote. Godzinę temu. Dostałem jeszcze wodę <laughs> i mydełko. E, także powiem wam, cena w dwie osoby, jakby ktoś był z dziewczyną, pięćdziesiąt trzy złote, na dwóch dwadzieścia sześć złotych. No także widzicie, można tanio wyhaczyć. Nawet nie mając wcześniej rezerwacji, mówię. Taka wyszła sytuacja dzisiaj, że musiałem na szybko coś szukać. No na pewno pójdę zaraz coś zjeść. Wiecie co, już jest prawie osiemnasta. Cały dzień no taki Do niczego <laughs> wyszedł. No ale powiem wam lepiej, że teraz mi się taka sytuacja e, trafiła, niż gdybym na przykład, nie wiem, e, kończył mi się czas, był na urlopie jakiś, wiecie, na etacie czy gdzieś, a ja no to tyle, że no jest dziwnie, nie? I, i nie wiem co dalej, ale, ale nic takiego tak naprawdę się nie stało, nie ma co przeżywać. Po prostu polecę, nie wiem, za tydzień i tyle. No, także jeszcze może na koniec będzie kącik kulinarny. <laughs> Jak ktoś już jeszcze ty wytrzyma te parę minut. No, a ja nie, zaraz idę tylko, wiecie co. Aha, no nie mam y, łazienki, dlatego też jest tańszy pokój. Jak widzicie, nie ma tutaj y, w pokoju, ale są, czytałem na stronie, bardzo czyste, ładne łazienki i bardzo dobre noty ten hostel miał. Dlatego też go od razu wziąłem, bo widzę wysokie, wysokie właśnie noty. Y, łazienka mi nie jest do niczego potrzebna. Pójdę przecież, wykąpię się i wrócę i tyle. I tyle z tej łazienki przez cały dzień. Jutro z rana może już się wyprowadzę, bo pojadę gdzieś. Nie chcę w Bangkoku siedzieć tu parę dni, to na pewno nie. No, ale zobaczymy, jak dalej będzie. No dobra, pokażę wam, co kupiłem do jedzonka. Jest to papaya salad. Jest to pyszna sałatka, ostra, pikantna taka, yy, z krewetkami, ale to różnie robią tą, tą sałatkę. Bynajmniej bardzo ją lubię, jeszcze jej nie jadłem przez te kilka dni, które, no ponad tydzień, około dziesięciu dni. Do tego wziąłem takie na patyczkach street foodowe. Tu są jakieś kawałeczki kurczaka i będę to wszystko wcinał. No, wysłałem drugiego maila do mm, linii lotniczej, że mi nie odpisują, coś tam im, wiecie, trochę, yy, trochę jeszcze tam wysłałem. Próbowałem dzwonić dziesięć razy kolejne i nikt nie odbiera. Nie wiem, co mam robić. No wiecie, jakby był lot za dwa dni, bym poczekał w Bangkoku, ale jak za tydzień, to najchętniej jutro z rana bym wyjechał. Tu też mam jedną tylko noc. Yy, wiecie, no jeżeli tam do dwunastej bym zamówił kolejną, to, yy, no to bym nie musiał się wyprowadzać, a tak wyjdę na przykład o dwunastej, check-in, check-out, yy, i później check-in jest o piętnastej i trzy godziny bym musiał chodzić z plecakiem gdzieś po mieście. No, także no, nic nie wiem, co mam robić i to jest trochę takie męczące. No ale nic, nic nie gadam. Ja wcinam, bo te y, grillowe rzeczy ze street foodu są ciepłe, bo, bo sałatka jak sałatka, chłodna. No, bynajmniej kończę ten odcinek, widzicie. No na pewno w następnym odcinku dam znać, co wyszło. W końcu co się dzieje. Także cześć, trzymajcie się.